Cześć wszystkim! Jaka jest u was pogoda?
Tutaj jest upalnie. Umieram.
Samuś, nic mu nie jest, ale jest dość ciepło, dlatego postanowiliśmy zrobić zimne przekąski Oreo.
Zaraz, możesz powtórzyć przekąski Oreo?
Eee, okej. Przekąski Oreo.
Tak lepiej. Było warto.
Nie wiem, o co chodziło, ale zabierajmy się za pracę. Zaczynamy? Wiecie, co to jest?
Najsmaczniejsza śmietanka.
Zgadza się. Wlewam do słoika. Teraz przyda się nadzienie. Więcej nadzienia. I uważajcie z nożem. Poproście dorosłych o pomoc.
To żaden wstyd poprosić o pomoc.
Chyba mi się coś przywidziało.
Coś się stało? Hmm?
Czy ty masz na sobie kostium z Oreo? Ciągle mnie zaskakujesz Sam. Teraz musimy porządnie wymieszać.
Shake, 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 tu du tu du du du, shake, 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 tu du tu du, shake the cookie.
Nie da się z tobą nudzić. Pewnie zaraz zaczniesz tańczyć. A ja zalewam śmietanką ciasteczka, które są w opakowaniu.
Chyba zostanę D J-em.
W sumie pasowałbyś.
Yo, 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 tu D J Szlam! Gotowi na nocną imprezkę? Subskrybujcie kanał, jeśli tak!
Dajesz czadu! Wkładamy do zamrażarki.
Zaraz, musimy czekać!
Niestety tak, na smakołyki trzeba trochę czasu i wysiłku.
Nieprawda, niektóre można zrobić w kilka minut. Pamiętasz bananowy eksperyment?
Mówisz o Sam kontra banany? Tak, to dopiero było dobre. To był wyjątek. Ja wolę słodkości, które wymagają nieco czasu. Hej, patrz, co znalazłam.
Co to jest?
Lody! Będziemy mieli więcej lodów.
Jej, zrobimy szybkie smakołyki i zobaczysz, że mam rację.
Szybka przekąska? Dobra, zróbmy obie i porównajmy. Teraz zrobimy następny przysmak Oreo. Łatwy, prosty i przyjemny.
Wersja ekspresowa.
Zastanawiam się, który będzie smaczniejszy.
Wiadomo, że mój. Pff.
Poprosimy widzów, żeby je ocenili, gdy będą gotowe.
Dobry pomysł.
Swoją drogą, aby zrobić krążki w lodach, będziecie potrzebowali czegoś okrągłego i raczej małego.
Teraz kładziemy lody na ciasteczkach. Hop! I proszę, musi się trzymać prosto. Prawie gotowe.
Patyczek dla ciebie.
Dziękuję, Samuś. Idealnie. I wsuwamy. Zobacz, jakie ładne.
Wygląda smacznie.
Chyba musimy zrobić takich więcej.
Oreo na patyczkach nigdy za wiele.
A ten znowu swoje. <laughs>
Huhu, jestem najlepszym tancerzem Oreo.
Bez wątpienia. Tymczasem kolejne Oreo na patyczku jest już gotowe. Leci do swoich znajomych.
Takie ładne. A dokąd je zabierasz?
Do zamrażarki, żeby były smaczniejsze i trwalsze.
Dobra, ale na chwilkę.
Dobra, sprawdźmy teraz, jak tam nasz skomplikowany przysmak. Zobaczmy. Voila! Tego już nie potrzebujemy. Samuś, przynieś patyczki.
Tak, patyczki! Dużo patyczków! Idę! O nie, co ja narobiłem?
Lody nie będą czekały wieczność.
To mnie za bardzo stresuje.
Daj spokój, Samuś, nie narzekaj. Ostrożnie wsuwamy patyczki w lody.
Eee, nikt nie docenia mojego wysiłku, a tak się staram.
Możesz leżeć i narzekać. Albo pomóc mi zanurzać lody w czekoladzie.
Już idę, Sue.
Ale ładne, prawda?
Wow, to mój ulubiony moment, Suzy.
Gotowe! Pyszności! Teraz włożymy je na chwilę do zamrażarki. Pora na mleczną czekoladę. Gotowy, Samuś? Sami! Co ty robisz?
Ja... Czekolada tak ładnie pachnie. Sorki, Sue.
W porządku, mamy więcej, ale najpierw skończmy jedno.
Naprawdę?
Pewnie.
Jej, no to jedziemy!
Tak myślałam, że nie oprzesz się czekoladzie.
Jestem aż taki przewidywalny.
Troszeczkę.
Ech, dobra, co dalej?
Teraz moja ulubiona część. Dekorowanie.
Tak, tak, tak. Poczekajmy dodatkową wieczność.
Nawet nie zaczynaj.
Po prostu przyznaj, że smacznych rzeczy nie trzeba tak długo przygotowywać.
Zależy, lubię dekorować. Jak można tego nie lubić?
Przyznaję, wygląda smacznie.
Proszę, teraz posypka i gotowe.
Teraz możecie zobaczyć wyniki naszej ciężkiej pracy. Który przysmak według was jest lepszy? Szybki i prosty sama?
Czy skomplikowany i czasochłonny Sue? Piszcie w komentarzach. Zobaczysz, że wygram. <laughs>
Nawet nie zauważyłam, ile zrobiliśmy podczas naszej dyskusji. Wystarczy na imprezę z lodami.
Impreza z lodami! To by było fajne, ale może innym razem.
Dlaczego?
Bo teraz zjem wszystko sam. Tak.
Wybaczcie, jestem trochę zażenowana. Na pewno chciałby się z wami podzielić.
Eee, nie.
Ech, Samuś.
Yo, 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 to znowu D J Szlam! Jedzcie lody z umiarem, moi państwo. Polubcie ten filmik i subskrybujcie kanał.
Do następnego! Już nie mogę się doczekać.
D J Szlam, Szlam, Szlam.